Ja mam takie coś, że, że nie możemy wejść za kółka. W sumie prawie każdy to zna. Po co ja gadam? Dobra, widzowie. Hmm, tylko nie wiem, co. Głupie wychodzą. Po co ludzie kiną? No nie wiem, po co ludzie kiną. Dobra, w ogóle. No fajnie, mam nowy kanał, ale będę czasami z przyjaciółmi stawiać. Co to jest? O kurczę, quest jest. Gdzie musimy się uważać? To tutaj się dzieje, widzowie, wiecie? Co to za chłop gadu? Widzowie, zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Że a to dopiero początek. W ogóle te skiny. Mm. Dobra, weźmy tutaj. Że lepiej. Dobra, nie wiem, co tutaj jest. O kurczę, ale jest tam. Dobra, mm, dobra. Dobra. O kurczę, ej, to ja sobie tutaj nie zauważyłam ich. Trzeba wyskakiwać. Kurczę, one mnie cały czas zostawiają. Dobra, widzowie, przetrwamy. Ha, hamburgery. Fajnie. Dobra, szybko musimy chyba wejść do domu. Bo nie wiem, co tu się. Dobra, nie wiem, co to było. Po coś my się chowaliśmy? Ha, nie wiem. No dobra, znowu? Nie no, w sumie. Gdzie mi się daje skończyć przez tą kulę? Normalne życie. To się dzieje, kiedy żyjecie w wielkim mieście. Właśnie tak to. Zamknijcie to. Mo... Nie, mm.
Hmm. I sobie. No dalej do budy. Co to za kule były? Widzieliście? Ej, dawaj. No, jak na końcu nie wypchnąć. Nie no, fajne. Dobra, widzę się. Po co mi to jest? Nie no, w sumie nie wiem po co. A, albo to jest takie, że... Uff. Dobrze, że na nim byliśmy. Nie, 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 ja tam nie... Ja lepiej tam nie... Ej, coś to jak tam. Um, widzowie? O kurczę, wiatrak. Skończymy tam. Mm. Dobra. Mi się udaje przeżyć. Co to do jasnej jest? Przecież to nieporozumienie. Co to ma być? Co to miało być? Auta. O, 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 o. Um. Dobra, musimy się do przodu przepchnąć. Hej, widzowie, znowu normalne życie. Spokojnie, nic przecież się nie dzieje. Tak. Po co tam te kosze do jasnej, jakby mam przeżyć? Głupie to jest jakieś. Tak się trochę dziwniejsze staje. Mam już burger. O kurka. Kule jakieś. Ej, no nie no, widzowie, łatwo jest. No, no. Oby dyry wybuchające. Jo? Ej, dużo to jest. O kurczę, parkour trzeba. O kurczę, ja widzowie nienawidzę parkurów. Jakbyście chcieli wiedzieć. To ja nienawidzę parkurów. Uch. Ej, dobra, widzowie, w ostatniej sekundzie. Heh.
Dobra. Ciekawe, jak tutaj można zginąć. Ach. Doskoczy. Ach. O kurka! A co to jest? Widzowie! No jasne, czemu to w nas strzela? Takie dziwne rzeczy są. Hm, widzowie. Mm. Dobra, już przestałem to mówić. Ej, fajna osoba. Aha, nie, przepraszam. Co, co ty robisz? O kurczę, trzeba się bić. <laughs> Co to jest? Co to w ogóle za szczur? O, o matko! Nie zastanawiałem się. Że odkurzacz nas ściąga. Co? Trzeba cię odkurzać normalnie. Dobra, dobra. Nie za dużo osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób zostało. Mam za... Ja pier... Dobra, widzowie, kończymy odcinek. No, no tak ja normalnie zginęłam od pachołka. Pa!